No. Dobra. Drugi raz dzisiaj to samo, bo niestety musiałem grać sam. Nie, no teraz przynajmniej wiem, jak to mam grać, to ja ich tam... Przesuń się ty, bo ty znowu pewnie cię zabiją na dzień dobry, bo... Że pretensje do wszystkich. Rusek jebany pewnie. Zabezpieczam teren. Na dół od razu. A nie czekać, kurde, na zbawienie. Patrz.
Pamiętaj, nie masz monet.
Widziałeś, co to było? Zabójczy ślizg. Właściwie tam się idzie. Ja tu poleciałem ich pozabijać. No właśnie, gdzie ja to szłem? <laughs>
<laughs> Widzisz?
Gdzie oni poszli?
Jednak tam, gdzie oni szli.
Zgubiłem się normalnie. <laughs> A tu jest przecież droga. Tutaj. O, patrz. <laughs> To dobrze, niech przynajmniej tam czyszczą teren.
Mhm.
Ja za nich nie będę robił wszystkiego. Dzień dobry.
Mhm.
Masz, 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 masz. Morderstwo w locie. Jeszcze ktoś? Właśnie. To jest pomoc sojuszników, kuźwa. Chłop jak się sam nie pozbiera, to nikt mu nie pomoże. Przyszedł se jak do siebie, <laughs> kuźwa.
<laughs> No, wyskoczył normalnie od razu.
Fajnie biega. Fajnie biegnie po schodach.
No.
Właśnie też można było zejść, a ja tam się bawiłem. Widzisz?
No widzisz?
No ale tam też tak trzeba zejść.
Dobra, uważaj, bo tu teraz będą.
O, ziomki! Jebut! Para się kłania przede mną. Następny. O, tu ja tędy sądziłem. Dobra, tu jest ta rzeźnia.
No, czyli chłopcy dotrwali.
No bo jest nas więcej.
Punk. Są ziomki. Patrz, a coś więcej jest niż... O, w głowę strzeliłem sobie. Ja ci zastanawiam się, czy ci pomóc, ale nie jestem taki. Bo mi... Ty też?
A ci co?
Kuźwa, leżą, tolają się. Popili wczoraj pewnie, nie? Jezu, snajper. Leżeć tam, leżeć tam. Bo mi szczeli... Jezus, życia mi się kończą. Popatrz, ile mam życia. Jak on z bazuki do mnie ładuje. Idźcie do punktu kontrolnego. O, jeden nabój. Jedyny jeden. Znaczy, że mi ktoś w głowę trafi teraz i po mnie. Strzelać, ja wam nie pomagam teraz.
Patrz u góry, czy kogoś nie ma.
Ale zrobiłem ślizg.
Za kartonami.
To? Ciekawego nie naprawiałem auta w takim kanale, nie?
No, ciekawe bardzo.
<laughs> Idźcie, idźcie, bo ja mam tyle żyć. Powinno pisać, ile ja mam żyć. Same snajpery.
O.
Jezus.
<laughs> Obronili cię.
Dobrze, zacząłem do niego strzelać. Tylko mnie nie bij. Pomóż mu. <laughs> Znowu kamienie zbieram jak wczoraj. Jest, mam wszystkie życie. Dobra, teraz mogę się naparzyć. Podłóż bombkę. Kto to?
Mhm. Dwóch.
O dwóch za mało. Mam.
U góry też tam jest jeden.
Gdzie?
No na moście.
Przecież nie ma go.
Schował się tam.
Zabili go. O, ten już czeka na mnie.
O. <laughs> Ulubieniec.
Tu, patrz, mam go z tej strony. Leży. Kłania się już. Po nogach mu. Po nogach. Czekaj, przeładuję się, żeby być na full. Jezus, nie. No oni mnie to nie na... Po kolana. Podnieś mnie. O, ktoś mnie w końcu podniósł. Po prostu jakieś postępy w tej grze. Ja zaraz wypierdolę w kosmos. W bramę. Spierdalam. Jebut, proszę. Nie ma do kogo strzelać nawet. Jakby się dało wsiąść do tego wózka widłowego, tym to zrobił, rozpiernicz.
Greta.
Jak ja uwielbiam mieć tyle naboi. Popatrz, co się tam dzieje. Popatrz się. Popatrz.
No, widzę, że na razie nikogo nie zabijasz.
Popatrz, jak
A zużyjesz wszystkie naboje.
Ale mam asystę. Gówno jest. A ty co ty tu w ogóle robisz?
Czekam na ciebie, aż mu pomożesz.
Leży na ziemi. W którą stronę? Chyba tu, nie?
Uważaj, bo tu już 10 czeka.
To dobrze, więcej zabije, nie? Popatrz się. O kurde. Leżeć. O, tu jest. Dzień dobry. O, tu można przejść.
No, skoro oni wyszli, to można przejść.
Z bazuki mi chciał pociągnąć, kurde.
O kurde!
Debil. Jeszcze ci mało?
Tam jeden ucieka.
No nie ucieka, on idzie do mnie. A ty co? O, ten z tarczą, idiota. Kurde, wepchał mi się tu i patrz. Aż mi się skończyła amunicja. Muszę się doładować. Widzisz, tak się doładowuje. Pęgi już mam full, proszę. A ja nie wiedziałem, jak...
A ty <laughs> się pytałeś, czy komuś nie dać.
<laughs> No co, jak...
Prosiłeś godzinę.
To nie ten guzik. <laughs> Znowu podniosłem nic. Te drzwi się da otworzyć. A, tak się ty.
Tak się je otwiera.
Po prostu tutaj nie można chwycić za klamkę otworzyć, tylko po prostu trzeba wyjebać wszystko w kosmos. A może bym sobie kasę wybrał od razu. Babce bym zapłacił. <laughs> Nie?
Szukaj, szukaj.
Obejdę ich, patrz.
No albo oni ciebie.
Pięknie. Pięknie. A ja drugi jestem. A czterech jest czemu? Pięciu nas było.
No widocznie już jeden nie żyje.
Nie, on byłby wtedy przyciemniony. Wyszedł pewnie z gry. Bo można. No nie dostanie za to punktów. Komuś się zachciało do mnie strzelać jeszcze? Jednak jest inne to, co kiedyś grałem. Jest dłuższe znacznie.
Dzień nóg.
No, w schodach, który... A co ty tutaj jeszcze? Jezus!
O, udało ci się.
No nie wiem.
Nie, nie.
Nie wiem jak... Aha, przewróciłem się chyba i on mnie podniósł.
O.
<laughs> I ten drugi mnie położył.
I go dobiłeś.
Gdzieś tu helikopter nasz ma przylecieć. Jaki porypany gość.
O. Ten też.
Ale z bazuki z takiego bliska.
<laughs> Bić się będzie.
Cholera, ale ich tu jest.
A gdzie twoi kumple?
Sam gdzieś tu strzelają, o.
O.
Ktoś tu z bazuki rypie.
O, to ten.
Nie, nie. Tu gdzieś leciała. Gdzież latają? Idę do tego helikoptera, bo jeszcze mnie zabije. Jak to będzie wyglądało? Moment, nie mam.
Na koniec. Jeszcze cię dobiję.
Rzucę im tam granatę, co ty na to?
Nie no.
Jebut! <laughs>
A ty? <laughs> Co on ma na głowie? Liście.
Bo to jest snajper. Jak się położy w trawie, to głowy nie widać. Jaki smok.
Zło.
Ale nie wiedziałem, że w helikopterze mogę się też wysadzić w powietrze. Nie rzucał granat. Zawsze z bazuki prałem w środku. <laughs> Ten stwierdzi, że z nożem dzisiaj biega. Był taki ziomek. Rusek. Z nożem wszystkich dźgał.
Na pewno trzeba wypierdzielić.
Co ty? Przecież to nie ma przyciska. Ja idę na dół. Patrz, jak mnie wypchnął, widziałeś? <laughs> Nagle się teleportowałem na górę. A zabiłbym kogoś, nie? Chociaż jednego. No zabił mi go, no.
Czekaj.
O, jest tam.
Właśnie tam go widziałam.
To mnie parzy. Mam jednego.
Drugiego. Trzeciego.
Ale mi wychodzę, a nie zabili go. Pojazd pod ostrzałem.
Aktywuj, ja jadę na samochodzie, pierdzielę to.
Chyba go nie rozwaliłeś. O, teraz.
Dużo ich tu. Limuzyna. <laughs> Znalazłem sobie miejscowe, nie? <laughs> Szkoda nóg. Za bardzo trzęsie na tym samochodzie. Dziura jak w Polsce, w polskich drogach.
Mhm, tamten już czai.
Na dachu będzie wyżej, tak mam. Tam jest ziomek. Z bazuki debil. Zaraz się przykleił. O, jeb. <laughs> Jezu, akurat przeładowuję. <laughs>
Punkt kontrolny już niedaleko.
Ty świecisz mi po oczach, debilu. Główka siadła. Główka siadła. Czemu mi nie pisze, że jestem ten? No, ty głów. Przeładuję sobie. Ach, kurde. Zdążyło złapać. Jeżuś malusieńki. A to jest ten, bo on jest głupi. Ten taki uzbrojony. Ten ziomek tam. Widzisz, jak ładuje po mnie? Popatrz, jak mi życia zabrał. Zabijcie go. Ale nie tylko ja zdycham. Ten już zdechnął. Ale w łeb dostał. Popatrzcie, jak się kładą, kuźwa.
Dobrą miejscówę sobie znalazł. O.
Padł, ale tam jest jeszcze.
Leży.
A jest jeszcze jakiś. Co to jest jakiś... Kto mi tu granata rzucił? <laughs> Ja.
Mm.
No i poszliśmy spać wszyscy.
Nie.
Nie wstał, a miał monetę pewnie ziomek. Dobry ziomek.
Przypomniał sobie <laughs> po czasie.
Dobra, teraz będziemy oglądać jego. Ucieka, taki cwaniaczek. Nie, bo tam jest ten, on ma tą taką tarczę, której nie można przebić.
I on tam siedzi za nią. Można tylko po nogach strzelać i przez taką dziurkę. Ten jak jest snajperem, to powinien go ściągnąć. No uważaj, bo go przez ścianę ściągniesz. Czasem jakieś ziomki dobiegają. Nie no. To nie może być tak, że drugi... Widzisz, on tam siedzi za tarczą. Jak biegnie, patrz, jak skurczyby, jak Rambo.
No.
Nie trafili go ani razu.
<laughs>
Widzisz, on się przekręca. Zabił go?
Nie.
Chyba go zabił. Nie, bo nie strzela już. Może go ściągnął przez tę dziurkę. Chociaż nic nie wiadomo. Dużo tych ziomków. Jezu, ale dopiero co się odrodziliśmy i pozabijał <laughs> nas.
Nikogo czy co?
Kompletnie nic się nie dzieje. Nie wiem, może ktoś jest, a on się boi wyjść. Może też ma mało już życia. No widzisz, jakieś się tu ziomki pojawiają. Tam coś trzeba wejść wysadzić. To mi się wydaje, że tam trzeba wyskoczyć z boku. Tam. Chyba że jest inne wyjście. Jak nie pójdziesz, to oni będą się pojawiać, na pewno. Gdzieś tam trzeba coś zrobić. Idź, gościu, idź.
Jak dziwnie biega.
No.
No po tych schodach. O kurde. Następny leci.
Da radę, co by nie dał rady. Gdzieś granat się tam wyłonił. Nie, myślałem. <laughs>
O kurde.
Następny.
Następny idzie.
O, poleciał tam debil. No idiota.
Nie ma czasu nawet.
Co on to ma zrobić w ogóle? Aha. <laughs>
To chyba.
Aha. Ma wysadzić to w powietrze po to, żeby limuzyna dalej mogła jechać. Tędy. Tak, tylko że on jest sam. Ja bym na jego miejscu jechał, był stał za tą limuzyną.
Gdzie jest punkt kontrolny?
Nie ma na razie.
Aha. <laughs> Myślałam, że to jest punkt kontrolny.
Dużo gości, on jest sam. Jeszcze ta snajperka. Ta snajperka jest taka wolna. Dobra, ale wolna.
Ale jeden strzał wystarczy.
Pod warunkiem, że trafi mu w głowę. Spasoki. Rozbryzg mózgów zaliczył gość. No kurde, ciężka sprawa, jak on jest sam. Jakby jeszcze ktoś był, to by to szło. Coś mi się wydaje, że chyba będzie lipa. Znowu nie przejdziemy. Ale to nic, jak tego już nie przejdziemy, to trudno. Nie będę tego kręcił od nowa przecież.
O nie.
W ryja mu, w ryja. Ja tak prałem gości. Po ryju. Czemu mam taki pistolet? Dobra.
O, koniec.
No to przegraliśmy. <laughs> Ile on ma tych monet? Dobry gość. Nożem ich, o. Cwaniaczek.
Co będzie przeładowywał, jak ma nóż? <laughs>
No.
O.
O, chyba już.
Ktoś tam.
Skurczybyk, on chyba z 50 tych monet ma. Albo ma hajs i sobie kupuje, bo można.
Tam go chyba. Kurde. Gościu, bo ci braknie życia.
No bo on taką pukawką, kurde, strzela do nich. Pożyczyłbym mu moją, ale nie żyje. Się obudził teraz. Aha, tylko że zaraz z limuzyny nic nie zostanie, popatrz, ile życia zostało.
Mhm.
A tam ładują z bazuki. Punkt kontrolny tu jest, kurde.
Podniesie się? Podniesie się.
Chłop się chyba potknął, <laughs> chyba krawężnik się zawiódł.
<laughs> O Boże!
<laughs> Jeron jasny, wytrzymały. Jak kot, 9 żyć.
No właśnie, już ma trochę.
No, jestem, wróciłem w końcu do grania. Teraz mogę wszystkich strzelać. Idę tu, tu mi najlepiej szło. Ale ile ma limuzyna?
Dobra.
No. <laughs> Czołg!
No.
Co to za czołg? Bazuka.
Aha, to już.
Bazuka. Tu jest. Pasuka. Idź mi stąd, to jest moja bazuka.
Jebut! Trzeba ich tam położyć, bo mi to... Ale mi ściągają życie. Jest jeszcze? Jest jeszcze.
No tam nikogo nie ma.
Tam jest czołg.
Aha.
Stoi, nie widzisz go. Jak wywija lufą. Widzisz go? Patrz, jaki duży. O, tu jest. Proszę ja ciebie, jebut. Poszedł spać, pięknie. Pozamiatane. Mam mało życia. Myślałem, że ta kamizelka mi się regeneruje, a ona się nie regeneruje. Wcześniej miałem chyba, co mi się regenerowała. To jakaś żulownia tu była. No tak. Bo ja normalnie tędy nie przejdę, tylko muszę przepchać samochód. Aha, nie muszę. A, dopiero musi limuzyna tu podjechać, żebym mógł. Helikopter jest coraz bliżej. Kurde, muszę tych z RPG-ami muszę ściągać jak najszybciej. On jest zazwyczaj wysoko. Jeden strzał i po limuzynie. Zobacz, ile ma życia. Nic.
Tam u góry.
Właśnie ich muszę ściągać.
Ktoś chyba...
Wysadził limuzynę.
O.
Kurde, nie zdążyłem go ściągnąć. Zdążył strzelić.
Na drugim miejscu jesteś.
No, drugie, nie drugie, przegraliśmy, nie? Dobra, no to na tym będę kończył odcinek. Raz można przegrać przecież, nie?
No przecież.
No. Tak, tak. Dobra, no to kończę. Koniec nagrywania, do jutra.